Na zabawy w terenie się nie załapałem, ale to nie znaczy, że Mitsubishi nie pojeździ poza asfaltem. Tor szutrowy w Kamieniu Śląskim to autorskie dzieło Jakuba Colina Brzezińskiego. Jest tutaj 28 km tras przypominających rajdowe OS-y Finlandii, Portugalii czy Sardynii, a na dodatek aż 46 hop, na których samochody odrywają się od ziemi. Dla nas Colin wybrał jedną krótką i bezpieczną pętlę, na której sprawdzimy, co warte są nasze wozy.
3, 2, 1. Jak na Dakarze się czuję trochę.
Powiem ci, że...
Piasek w zębach i do domu daleko.
Nie startowałem nigdy w Dakarze, ale też tak się czuję.
Jedziemy na zewnątrz. Wszystko lewy.
Dobra.
Już spokój, gaz. Jedziemy gazem. I wczesny prawy krótki. I idziemy.
Dobra.
Odkręć kierownicę.
Już dawno mam wklepany gaz, wiesz, on w ogóle nie reaguje.
Idziemy, idziemy. Późny lewy jeszcze, nie?
Tak, i już wklepany. Zobacz, on dopiero reaguje.
Cyk, mamy.
Dobra.
Czas Patryka to 1 minuta i 35 sekund. Teraz ja.
I przy słupeczku ciaśniutko. Jedziemy, jedziemy. Śmielej, śmielej z gazem.
Miło jest czasem dla odmiany zjechać z asfaltu i poupalać na dobrze przygotowanych szutrach, zwłaszcza ze znającym ten teren jak własną kieszeń instruktorem.
Jedziemy. Najkrótszą drogą do następnego zakrętu.
Dobrze gadasz.
Robiłem co mogłem, a rezultaty okazały się doprawdy zaskakujące.
Bardzo ładnie.
Ja.
No, powiem ci, że tutaj się walka odbywa na dziesiętne sekundy.
No dobra, ale ja miałem być 1:35,5, tak?
Tak? No dlatego mówię, no o dziesiętne, no o setne, dobra, no. Ale jeszcze nie o tysięczne.
Niesamowite, że tak kompletnie różne samochody jadą w tych warunkach dokładnie w tym samym tempie. Nie tym jednak się w tym momencie najbardziej przejmujemy, tylko dziwnie napiętą atmosferą we wnętrzu Dacii.
Dzień dobry.
Nie wiem, czy taki dobry.
Będzie dobry, zobacz, pomogę ci.
Tak, no, do tego właśnie się obawiam. Pamiętaj, że ja mam troje dzieci, mój drogi.
Ja będę mierzył, jak koło ruszy.
Gotowi?
Uwaga.
3, 2, 1, start!
Full. Późny lewy. Później sobie w niego wjedź. Dwie ręce na kierownicę, nie odrywaj rąk, nie odrywaj.
No jak nie odrywaj rąk, jak muszę zmienić bieg?
Spokój. Hamowanko dwa, spokój, spokój.
Tym razem Łukasz podszedł do wyścigu z dość dużym spokojem. Może to i dobrze. To ważne, by z życiowych doświadczeń wyciągać właściwe wnioski.
I mamy metę. Cyk. Wszystko gra.
No tak, 2,5 godziny jechaliśmy. Ale szybko hamujemy przynajmniej.
Czas Łukasza to 1 minuta i 42 sekundy, ale potencjał Dacii jest większy, co za chwilę udowodnił sam Colin. Pokonał mnie i Adama, ale tylko o 3 sekundy. No ale nie mieliśmy porównywać siebie, tylko samochody.